Na koniec zapraszam na cotygodniową dawkę sportu, którą rozpoczniemy od rozmowy z panem Robertem Banaszyńskim.
Znajdujemy się na wolsztyńskim stadionie razem z trenerem sekcji trampkarzy wolsztyńskiego Gromu Robertem Banaszyńskim. Robert, powiedz nam, jaka jest organizacja twojej sekcji?
Od dziewięćdziesiątego pierwszego roku nasza, nasz klub powołał tutaj mnie jako trenera trampkarzy i od tego czasu nasza działalność skupia się na czterech rocznikach szkół podstawowych, a więc piąta, szósta klasa szkoły podstawowej, siódma, ósma. Z tymi grupami prowadzę zajęcia i tutaj wszystko, co robimy, jest podporządkowane ich rozwojowi fizjologicznemu i biologicznemu. Zajęcia odbywają się w grupach starszych trzy razy w tygodniu, w grupach młodszych dwa razy w tygodniu, plus w sezonie, w sezonie meczowym rozgrywają oni po jedenaście meczów w klasie okręgowej. Obecnie zajęli w rundzie jesiennej piąte miejsce, trampkarze starsi, trampkarze młodsi siódme miejsce. Na naszych zajęciach, jak widać tutaj z tyłu, głównie bawimy się piłką nożną. Natomiast w okresie zimowym i okresie letnim głównie kształcimy rozwój fizyczny. Piłki zostawiamy z boku, ważniejszy jest rozwój i inne cechy motoryczne.
Czy wielu chłopców gra u ciebie w piłkę?
Obecnie w naszej sekcji, w dwóch sekcjach znajduje się, odbywa zajęcia około czterdziestu zawodników, tak można by ich nazwać, nazwać, i około dziesięciu chłopaków, którzy są w trzecich, czwartych klasach, gdzie jeszcze nie możemy ich tutaj włączyć do naszych rozgrywek.
Czy chętnie uczestniczą w zajęciach?
Myślę, że tak. Większość tutaj z tej grupy, która w tej chwili możemy obejrzeć, jest dojeżdżających, dojeżdżają z różnych miejscowości, na przykład z Rakoniewic, z Tarnowy, z Łąkiego. I dla nich nie ma problemu, żeby tutaj się zjawić na zajęciach i z przyjemnością z innymi kolegami z Wolsztyna uczestniczyć w tych zajęciach.
No a co z chłopcami z Wolsztyna?
Obecnie, nie wiem, powstał taki układ w Wolsztynie, że preferuje się w szkołach głównie piłkę ręczną, dlatego też mamy ogromne problemy, żeby tutaj zdolniejszą młodzież przyciągnąć na stadion. Każdy rodzic woli, żeby tutaj dzieciak na sali troszeczkę pobiegał, jest w pomieszczeniu zamkniętym, oddzielony od tego środowiska i wiadomo, w którym miejscu się znajduje. Nasz stadion natomiast znajduje się na uboczu, jest daleko, dalekie dojście. No i czas oczywiście tutaj tych zajęć jest uzależniony od pogody, no i od czy to jest wiosna, czy jesień. I dlatego też rodzice niechętnie puszczają tutaj na nasz stadion.
A czy tutaj też nie wchodzi w grę czynnik finansowy? Chodzą plotki, że zajęcia są odpłatne.
No do mnie też to dotarło. W pewnym stopniu można powiedzieć, że rodzice partycypują tutaj w naszej, naszej działalności. W listopadzie zeszłego roku na podsumowującym zebraniu naszej działalności rodzice sami wyszli z propozycją, aby składać co miesiąc pewną kwotę, dobrowolną kwotę, jaką, jaką, na jaką ich stać, i z tych pieniędzy młodzież właśnie może zakupić sobie sprzęt, obuwie, dresy, piłki, a więc wszystko to, co jest potrzebne do zajęć.
No oczywiście na pewno te środki finansowe nie wystarczają na y, pełne zapotrzebowanie. Y, Skąd w takim układzie czerpiecie y, pieniążki?
Dodatkowym jakby źródłem naszego dochodu, oprócz tego, co klub tutaj, wiadomo, klub w pewnym stopniu, na ile może, wiadomo, jaka jest sytuacja finansowa nam pomaga, są sponsorzy. I tutaj w tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy się angażują w finansowanie naszej sekcji, głównie Biznes Group i pan Wieła i firma Abrako z Ruchocic, która również w tym roku już pewną kwotę pieniędzy przeznaczyła na zakup sprzętu.
Y, Uczestniczymy w zajęciach y, grupy chłopców z których klas?
Siódma, ósma klasa.
Ale masz jeszcze młodsze klasy.
Oczywiście. Te klasy już dzisiaj rano odbyły trening. Oni mają w ten sposób ustawione zajęcia w szkołach, że chodzą na popołudnie, dlatego też przed południem mamy treningi w środy i wtorek o godzinie szesnastej, jedyny dzień, który mogą mieć po południu, są zajęcia.
Co jest twoją największą porażką tutaj, ale jednocześnie i największym sukcesem?
Może zacznę od tego przyjemniejszego, a więc od tych sukcesów. Dla mnie największym sukcesów, sukcesem jest osiągnięcie piątego miejsca w ze-, na zeszłą, w zeszłej jesieni w grupie starszej. Oczywiście grupa młodsza jest to zawsze jakby organizowanie na nowo. W tej jesieni zajęła siódme miejsce, to też jest duży sukces. A szczególnie mnie cieszy fakt, że nasze drużyny, nasz, nasze dwie drużyny wygrywają z takimi drużynami jak Dozamet Nowa Sól, Zryw Zielona Góra czy Pogoń Świebodzin. A więc drużyny, gdzie praca z młodzieżą odbywa się już od kilkunastu lat.
A porażka?
Porażka? Myślę, że porażka, porażką jest to, że sam prowadzę zajęcia w tych grupach, a nie ma na każdą grupę jednego trenera. Powinno być moim zdaniem tak, że y, trener obejmuje drużynę, powiedzmy w czwartej klasie, sam sobie selekcjonuje młodzież, wychowuje ją i przez te wszystkie etapy, a więc do juniora starszego, prowadzi cały czas jeden zespół. Wiadomą sprawą, że jeżeli ja mam czterdziestu wychowanków, trudno mi tutaj wszystkie sprawy objąć, a y, nasz klub to nie tylko tutaj sport, to jeszcze szkoła, gdzie oczywiście ja muszę tutaj ingerować w razie konieczności i inne sprawy jak wychowanie tych dzieci, a wiadomo, czym więcej dzieciaków, tym większe problemy.
Jakie macie plany na przyszłość?
Pod względem tutaj czysto sportowym chcemy w tym sezonie zająć wyższą lokatę, a więc w pierwszej trójce chcielibyśmy znaleźć, brakuje nam do tego około trzech punktów. Jest to realne w jednej i drugiej grupie. Natomiast pod względem planów treningowych w czerwcu planowany jest wyjazd właśnie dzięki sponsorowi do Niemiec. W sierpniu, może troszeczkę wcześniej, jak co roku planujemy obóz szkoleniowy. To będzie również uzależnione od rodziców, od, ilu, od wielu innych czynników. No i tak poza tym może do końca zaopatrzenie tych wszystkich zawodników, którzy grają w sprzęt sportowy. To jest sprawa numer jeden, a więc dresy, ortaliony, buty.
Większość chłopców jest tutaj z miejscowości pozawolsztyńskich. Czy korzystając z okazji, że masz możliwość jakiegoś oddziała- oddziaływania, chciałbyś coś przekazać może młodzieży wolsztyńskiej?
Ja nie tyle bym chciał przekazać młodzieży, co rodzicom, bo tutaj główny wpływ na to, czy dziecko przyjdzie, czy nie, są rodzice. Nie każdy może sobie zdaje sprawę z tego, że w naszym klubie to nie jest tylko kopanie piłki. Tutaj ja bynajmniej staram się oddziaływać na wszechstronny rozwój, nie tylko na tą stronę fizyczną, również na tą stronę wychowawczą. I myślę, że gdy rodzice się przekonają do tego, że klub to nie tylko kopanina piłki, a więc inne walory, pozwolą dzieciom przyjść tutaj na nasze zajęcia.
Gdzie mogą się zgłaszać chętni?
Wszystkich chętnych zapraszam od poniedziałku do czwartku o godzinie szesnastej. Ja mam tu codziennie trening, niezależnie od wieku. Po prostu jeżeli ktoś przyjdzie i się zainteresuje, ja podam mu godziny, jak może tutaj uczestniczyć w naszych zajęciach. No i oczywiście wszystkich serdecznie zapraszam.
Dziękujemy bardzo za rozmowę i życzymy sukcesów.
Dziękuję bardzo.